I się okazało, że minęło trochę czasu i na moim koncie jest teraz siedemset pięćdziesiąt cztery złote i trzy grosze. Ładnie! I teraz dzięki Wam ta kasa trafi do pajacyka właśnie.
So be the best, so I'll be the best, so
Cześć. jedenastego kwietnia, siódma zero cztery czy pięć po Orbitreku, czterdziesty drugi odcinek. Na dziś plany były, uh, nie wiadomo jakie, że będzie fajny temat i fajny content bonusowy. Ale się córeczka budziła w nocy z płaczem i zobaczymy, jak ten dzień będzie wyglądał. Przy Orbitreku słuchałem podcasta Tima Ferrissa z Arnoldem Schwarzeneggerem, to tak z rana. Kto mi to? Chyba Miro Burn to polecił. Jeśli nie lubisz podcastów, to posłuchaj tej rozmowy, bo to jest bardziej po prostu wywiad Arnold Schwarzenegger u Tima Ferrissa. Fajne, fajne. I działamy. Jak to niezmiernie miło, gdy nie wiesz, jak będzie, a tu dziecko budzi się wypoczęte, zdrowe, wesołe i pełne energii. Bardzo miło. <laughs> Dzisiaj porozmawiamy sobie o mitach, jakie krążą o branży I T. Ja, jak co rano, oddam się chwili zadumy i poobserwuję otoczenie, a ty w tym czasie zastanów się, jakie mity spotykasz na co dzień związane z I T, z programowaniem i z programistami.
to let the tiger out. Gotta prove to you that I can do it, because I want it. Haters gonna hate, and that's never gonna change. But I'm gonna be the best of me.
Pierwszy mit, z jakim mamy do czynienia, to wrzucanie programistów do jednego wora. Że to programiści w koszulę, w kratę chodzą, siedzą w piwnicy, żłopią kawę. Wystarczy zamknąć ich w jakiejś norze, zalać gorącą kawą, dorzucić pizzę, zamieszać i powstaje kod. Czy tak faktycznie jest? Czy jesteśmy wszyscy tacy sami? Jako prelegent i jako szkoleniowiec spotykam się z setkami programistów co roku i zauważyć można jedną prawidłowość, że nie ma żadnych prawidłowości. <laughs> Jeden zespół będzie zahukany, będą jak takie świnki morskie w sklepie zoologicznym, co na każde trzaśnięcie drzwiami chowają się za monitorem i tylko cii, nie zaczepiaj, nie dotykaj, nie ruszaj, bo ugryzę. Ale są też przebojowi, ekstrawertycy rzucający dowcipy jak z rękawa, dusze towarzystwa, że w życiu byś nie powiedział, że to programista. A dlaczego? No bo wpaja się społeczeństwu. Jacy to programiści są zamknięci w sobie, milczący, wstydzący się i tak dalej. Mam znajomego, który jako programista występował <laughs> w roli modela w reklamach, w prasie, na billboardach. Co ty na to?
Ja sam jestem przykładem na to, że można z takiego mruka i gbura siedzącego w piwnicy zmienić się, jeśli się chce oczywiście, w kogoś bardziej przyjaznego światu i dostosowanego do norm społecznych. Jeden programista przyjdzie na imprezę w t-shircie, drugi w koszulę w kratę, trzeci w garniturze, czwarty w szlafroku. Jeden programista będzie słuchał Trona, drugi metalu, trzeci Britney Spears. Ja słucham wszystkiego tego akurat. Jest wniosek jeden. Nie da się programistów, tak jak nie da się żadnej grupy większej osób wrzucić do jednego wora i określić jakimś zbiorem przymiotników. Bo po prostu jesteśmy różni. Jeśli trafisz do zespołu, który będzie nie taki, jak ci się wydaje, że powinien być, jeśli trafisz do środowiska, w którym będziesz czuć się źle, to po prostu je zmień. W końcu trafisz na takie, które będzie ci odpowiadać. A środowiska wśród programistów są najróżniejsze. Howg. Rzekłem. Wczoraj w pięknych okolicznościach przyrody, które widzieliście w filmiku, wyskrobałem posta na mój blog devstyle kropka p l. Post techniczny, pierwszy od jakiegoś czasu, o logowaniu za pomocą sociali. Fajnie, bo pojawiają się już pierwsze komentarze. Dobrze, będzie tego więcej. Ale mity, mity, mity! To, co mnie wkurza chyba najbardziej ogólnie w pojmowaniu zawodu programisty przez ogół społeczeństwa, to takie przeświadczenie, że jest to proste. Że siadasz, klepiesz, masują ci przy okazji karczek, wstajesz sobie, zjesz pizzę, pograsz w piłkarzyki i do domu. Podczas gdy normalna rzeczywistość przecież wcale tak nie wygląda. Praca programisty to jest ciężka, ciężka orka. Nie mówię, że cięższa niż czyjś inny zawód, albo że bardziej potrzebna, czy cokolwiek, tylko po prostu nie jest to łatwe. Masa programistów kończy z wypaleniem zawodowym, na przykład ja. Masa programistów kończy z problemami zdrowotnymi, na przykład ja też. To nie jest łatwy kawałek chleba. No i dobrze, dwa za nami, trzy przed nami. Trafiliście do tej pory w takie mity? Ciekawe, czy traficie dalej. Ale zanim co do czego, dzień jeszcze dopiero się zaczyna. Do dzieła. Ale... Mm.
Haters gonna hate, and that's never gonna change. But I'm gonna be the
Jak rozwalić sobie pięknie cały dzień? W moim przypadku super działa <laughs> ustawienie sobie spotkania w środku dnia. A jak ważne sprawy, to trzeba czasami. Na szczęście, na szczęście, ugh, dojazd jest fajny. Go! Jesteśmy na miejscu chwilkę przed czasem, więc mamy czas na trzeci mit. Mit, który mówi, że potrzeba pięćdziesiąt tysięcy w I T w samej Polsce. pięćdziesiąt tysięcy kogoś tam w samej Polsce, a na świecie miliony. <laughs> Nie mówi się, kogo potrzeba pięćdziesiąt tysięcy albo kogo potrzeba miliony. To jest taki mit mówiący, że tutaj jest praca dla każdego. Ja sam oczywiście bardzo zachęcam do przychodzenia do branży I T, o czym mówiłem w wielu już odcinkach tego vloga i na blogu i wszędzie i na konferencjach. Zachęcam do tego, ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że nie potrzeba pięćdziesiąt tysięcy kogokolwiek, kogoś, kto chce programować. Potrzeba pięćdziesiąt tysięcy specjalistów. Zapotrzebowanie jest na ludzi wykwalifikowanych i doświadczonych. I takie tępe krzyczenie, że potrzeba miliony osób jakichkolwiek tutaj u nas w I T, to jest robienie krzywdy na wielką skalę. Dobrze jest otaczać się ludźmi i robić biznesy z ludźmi, z którymi da się dogadać, nawet jak wystąpi jakaś różnica zdań. Elegancko. Czwarty mit ma duże powiązanie z mitem trzecim, ale najpierw <laughs> zrobimy pewną sztuczkę magiczną, do której przygotowywałem się chwilę. Mam tutaj magiczny, informatyczny sweter. <laughs> Można go nakładać, ale bardzo ostrożnie trzeba go zdejmować z pewnego powodu. Haha, a jak to możliwe? Ci z was, którzy są obyci ze sztuką filmową, pewnie wiedzą, a dla reszty zdradzę ten sekret. Zobaczcie! Tylko ustrze- ostrzegam lojalnie. Nie próbujcie tego w domu, bo to, że u mnie zadziałało, nie znaczy, że zadziała u kogokolwiek innego. Sweter. O kurde. Yes! Brawo!
Skoro to mamy z bani, to przejdźmy do mitu <laughs> numer cztery. Mit numer cztery jest związany z pracą, z poszukiwaniem pracy. Mówi się, że programiści o pracę się potykają, że o pracę jest niezmiernie prosto. Jest nawet taka anegdotka. Programista mówi programiście: ty, wywalili mnie z roboty. Drugi na to, yy, i, i co? No i pierwszy odpowiada, i to było najgorsze piętnaście minut w moim życiu. No właśnie, czy naprawdę tak jest? Owszem, dobry programista, doświadczony programista dostaje pewnie ze dwadzieścia propozycji pracy dziennie, ale to nie jest takie hop-siup. Sam dostaję bardzo dużo propozycji pracy. I szczerze mówiąc, ogromna większość nie jest interesująca. Albo wymaga ode mnie przeprowadzki, albo wymaga ode mnie pracy w typie firmy, w której bym nie chciał pracować, albo wymaga ode mnie pracy w jakimś bardzo starym projekcie, albo wymaga ode mnie pracy w przestarzałych technologiach, więc to nie jest tak, że pracę hoc, zmieniamy z jednej na drugą, skaczemy i mamy fajną robotę za każdym razem. Co więcej, jeśli ktoś dopiero zaczyna w I T, jest juniorem, to szczególnie poza Warszawą może mieć naprawdę niezłe wyzwanie, żeby znaleźć dobrą pierwszą pracę. Więc praca faktycznie jest, ale po pierwsze nie dla każdego, po drugie nie wszędzie, po trzecie nie zawsze fajna. Kto umie liczyć do pięciu, ten wie, że został nam mit jeszcze jeden, jednak zanim do niego przejdziemy, chciałbym wam coś pokazać. Pamiętacie? Książkę Finansowy Ninja? Mówiłem o niej w odcinku numer dwadzieścia jeden, w którym opowiadałem o uzależnieniu programistów od kasy. W tym samym odcinku ogłosiłem, że kupując książkę Finansowy Ninja za pomocą linka afiliacyjnego devstyle kropka pl slash finninja na moje konto przelewacie de facto dziesięć procent wartości swojego zamówienia. Zamiast do Michała Szafrańskiego ta kasa wędruje do mnie. I że ja tę kasę wezmę i ją wypchnę z powrotem do Pajacyka, czyli do organizacji, którą wspiera właśnie Michał Szafrański, czyli autor książki. I się okazało, że minęło trochę czasu i na moim koncie jest teraz siedemset pięćdziesiąt cztery złote i trzy grosze. Ładnie! I teraz dzięki Wam ta kasa trafi do Pajacyka właśnie. Na stronie Pajacyka jest taka strona Przekaż darowiznę. Tutaj się wpisuje kwotę, więc siedemset pięćdziesiąt cztery zero trzy kop, kurde, kopiuj.
Tutaj teraz wklej, pastę, idź dalej. Uuu, to to pouzupełniam i wrócimy do tematu zaraz. Głupia sprawa, okazuje się, że jak chcę taką kwotę przelać, to wyskakuje błąd, że niepoprawna kwota darowizny. To zaokrąglimy do siedem pięć pięć. Dobra, jest kwota, wybieramy bank, zaznaczamy, co tam trzeba zaznaczyć i next. Jest kasa dla pajacyk, tutaj zasłonimy security, jest kod, zatwierdź i poszło. Elegancko, bardzo dobrze. Bardzo ładnie, prawdziwy finansowy ninja dzieli się z innymi. <laughs> Więc dzięki za udział w tej akcji i ona trwa cały czas. Michał akceptuje prowizję co miesiąc, więc będziemy przesyłać kasę co miesiąc do pajacyka. Good job! Mail z podziękowaniem przyszedł, więc wszystko spoko. Jeszcze taka mała uwaga, ja wiem, że od tego muszę zapłacić podatek i tak dalej, i tak dalej, ale spoko. <laughs> Wydaliście ponad siedemset pięćdziesiąt złotych, więc ja też od siebie dorzucę te dwadzieścia procent, które będę musiał zapłacić od tej kwoty, więc git. Wszystko jasne. I zostaje nam mit piąty. Mit piąty powiązany z tym, co właśnie dopiero pokazałem, czyli z kasą. Mówi się, trąbi się o tym, że taki programista to zarabia te jedenaście, siedemnaście, dziewięćdziesiąt tysięcy. Mówi się o tym, jakby to było nie wiadomo co, jakbyśmy wszyscy w złocie pływali. A w większości przypadków ogromnej wcale tak nie jest. Są tacy, co zarabiają jako programiści po ponad dwadzieścia tysięcy. Owszem, ale są też tacy, co jako budowlańcy zarabiają po ponad dwadzieścia tysięcy, prawda? Wszystko zależy od tego, czy jesteś dobry i gdzie pracujesz. Na przykład w moim Białymstoku ciężko jest dostać taką kasę. Jest to może nawet niemożliwe. W Warszawie prawdopodobnie jest łatwiej, ale i tak trzeba być po prostu dobrym. Słaby programista? Wątpliwe, żeby tyle dostał, chyba że w jakiejś chorej firmie. <laughs> Różnie bywa, ale zwykle jest tak, że po prostu zarabia się tyle, na ile się zasługuje. Co jeszcze istotne, te różnice, bo często się mówi o zarobkach programistów porównując nas z innymi branżami, te różnice w miarę upływu lat, odległości mojej kariery od, od poziomu studiów, te granice się lekko zacierają. Faktycznie programista na studiach zarobi prawdopodobnie, prawdopodobnie więcej niż jakikolwiek inny student. Świeży absolwent prawdopodobnie zarobi wielokrotnie więcej niż świeży absolwent po innych studiach. Ale po pięciu czy po dziesięciu latach te różnice już nie są tak ogromne. Dlatego też osoby, które przychodzą do branży I T tylko po te <laughs> piętnaście tysięcy magiczne miesięcznie, mogą się po prostu przejechać, mogą się po prostu zawieść. To jest święte prawo, ja nikomu nie odbieram prawa do tego, żeby podążać za kasą, wskakując do branży I T między innymi z tego powodu, albo nawet tylko z tego powodu, tylko po prostu to nie wygląda tak różowo, jak się to w mediach koloruje. I tym optymist...
Tym pesymizm... <laughs> Tym akcentem po prostu będziemy się na dziś rozstawać. Dzisiaj było dużo wrażeń, nie? Jutro jadę do Warszawy specjalnie po materiał dla Was. Tak właśnie będzie. Więc do zobaczenia jutro. Nara.